Piła łańcuchowa DeWalt, akumulatorowa oczywiście. Model D C M pięć siedem pięć. Nówka sztuka. Prowadnica czterdziestka. Tu możemy zmieniać prowadnicę i łańcuch, odkręcając, bez żadnych kluczy. Z drugiej strony natomiast mamy zbiorniczek na olej do łańcucha, a tu nam pokazuje stan, stan tego oleju. Prezentuje się bardzo ładnie. Lekutka. Dajemy akumulator. Tu się odblokowuje, żeby startować, ale nie chodzi. Czemu? Bo tutaj trzeba jeszcze o, zluzować takie bezpieczeństwo. Przyciskamy. Zapowiada się ciekawie, że gorąco polecam.